Witam wszystkich z rana. Dzisiaj zaprezentuję Wam w pigułce, jak wygląda mój dzień. W tej chwili jest 5:41, wstałem o 5:30. Szybki kibelek, herbatę zrobiłem, jakiś tu serek sobie naszykowałem, komputer już odpalony. Patrzymy sobie z rana zawsze mieszkania tutaj z gminy, nawet jest jakaś większa szansa na mieszkanie. Tutaj w tym kółeczku macie pokazane szanse. No i co, z rana jest omega-3 oraz kofeina w tabletkach. Ja za bardzo kawy nie piję, więc stosuję kofeinę. Z rana również ćwiczę. Do tego idzie kreatyna i cytrulina. 5:41, zaczynamy dzień.
6:31, wyruszamy do pracy.
7:00, egipskie ciemności. Rozpoczynamy kolejny dzień w pracy.
10:00, pierwsza przerwa.
Zrywamy gruszkę z góry, pogoda i nastroje dopisują. Czekamy na kolejną przerwę.
12:34, długa przerwa, kanapeczki, odpoczywamy. Przerwa półgodzinna.
Po półgodzinnej przerwie kontynuujemy pracę, tym razem na nowej maszynie, z której również na moim kanale zobaczycie materiał.
15:01, ostatnia przerwa, ostatnie kanapki, póki co bez deszczu. Za 5 szósta, kładź kapotę, pierdol szefa i robotę. Jedziemy na bazę. Koniec pracy.
Dochodzi prawie 20. Jestem po ćwiczeniach, po prysznicu oraz jedzeniu. Dochodzi godzina 20. Gdybym jeszcze był w sklepie, a dwa razy w tygodniu jeździmy, to wszystko przesunęłoby się w czasie o jakieś pół godziny. Natomiast chcę zaznaczyć, że ta liczba godzin i taki dzień, jak tutaj prezentuję, to są zbiory. To jest tak wyjątkowo. Normalnie tych godzin jest mniej i czasu wolnego jest również więcej. 22:15. Ja będę się zaraz kładł. Udało mi się poczytać trochę książkę, pouczyć się słówek z holenderskiego. No i obejrzałem kilka materiałów na YouTubie, więc nieźle. Czytam sobie obecnie Potęgę Podświadomości. O, wydaje mi się, że niedługo powinienem skończyć czytać tę książkę. Tak w pigułce wygląda mój dzień, jeżeli chodzi o zbiory. Myślę, że jest to ciekawe dla Was. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Do usłyszenia.